Sos Sosowski to persona, którą śmiało można nazwać jedną z ikon polskiej sceny gier niezależnych. Jego rozszerzona wersja gry o zwariowanych przygodach nieporadnej piątej wody po kisielu MacGyvera, stworzona na potrzeby jednego z Game Jamów, okazała się tak popularna, że wywróciła jego świat o 180 stopni. Bowiem sukces McPixela sprawił, że Sos zrezygnował z dotychczasowej posady Belfra na rzecz tworzenia gier wideo na pełny etat. Prócz tego zdobył on poklask wśród zagranicznych YouTube'owych tuz takich jak PewDiePie czy Jesse Cox. Jako jeden z nielicznych deweloperów znalazł wspólny język z piratami, a niedługo później z pomocą tysięcy użytkowników i boskiej interwencji samego Lorda Gabena, jego perełka trafiła na cyfrowe półki Steama, stając się jednocześnie pierwszą grą, która tego dokonała dzięki usłudze Greenlight. Innymi słowy, Sos wygrał życie i internety, a my jako rodacy mamy kolejny powód do dumy. Ale tak w sumie, czy ktoś w ogóle kojarzy, jakimi produkcjami się zajmował przed wydaniem McPixela? A nawet grubo po? Dzisiaj pochylimy się nad tą właśnie kwestią. Tak więc zapraszam was do siódmego odcinka programu gry, o których nie słyszeliście w zupełnie odnowionej formule. Zanim zaczniemy, pragnę zaznaczyć, iż w tym materiale nie pokażą się wszystkie produkcje Sosa dostępne na jego stronie internetowej. I to ze względu na parę powodów. Po pierwsze, sama pula gier Sosowskiego sięga dokładnie 69 tytułów, a z racji natury tego programu nie zdołałbym pokazać ich wszystkich. Wolę się skupić na najciekawszych, najdziwniejszych, tych z największą dawką środków psychoaktywnych i ogólnie rzecz biorąc najlepszych dziełach Sosa, nie zamęczając was opisywaniem całej reszty. Po drugie, niektóre jego wytwory to żarty dziejące się na jednej planszy i oferujące minimum rozgrywki w zamian za pokazanie zwariowanego i nieoczywistego dowcipu. No i wreszcie po trzecie, w związku z tym, że moją serię kieruję do graczy, którzy posiadają komputer osobisty z wbudowanym systemem Windows od Microsoftu, w moim małym zestawieniu nie pojawią się tytuły z konsol starodawnych jak Commodore czy Atari, zwane potocznie gównem ze stali. Tak więc jak już to mam ze sobą, przejdźmy do gier. A rozpoczniemy od pozycji, która jest reprezentantem rzadko spotykanego na komputerach osobistych formatu, którego korzenie sięgają czasów automatów, bowiem Telemite, czyli pierwszy indyk Sosa na pełnym etacie, to brawler, czyli pokrótce mówiąc mordobicie połączone z platformówką, w którym głównym celem gracza jest wyrzucenie oponenta z pola walki. Najbardziej znanymi przedstawicielami tego gatunku jest ceniona na całym świecie seria Smash Bros. Od Nintendo, bądź też jej mniej spektakularny PC-towy odpowiednik.
Wracając jednak do tematu, w grze inspirowanej w mniejszym lub większym stopniu prototypem, wcielamy się w ninja, który ma za zadanie wybić w pień watachy mutantów i żołnierzy, zrównać z ziemią niezliczone drapacze chmur, a także stłuc na miazgę monstrualnych szefów. Wszystko to przyprawione odpowiednią dawką szejpniętego szaleństwa, lejącej się krwi, skrajnych wybuchów oraz wduszania przycisku X do momentu, aż nie wypadnie nam z klawiatury. Z czasem produkt daje nam w kość swoim poziomem trudności oraz efekciarskością wylewającą się z ekranu, ale jednak mimo tak sporej intensywności da się to szaleństwo ogarnąć, głównie ze względu na dość pomocne ułatwienia, które nie zdarzają się w pierwszych lepszych tytułach odpalanych na przeglądarce. Z każdą ukończoną rozgrywką, bez względu czy to porażka, czy też nie, zostajemy obdarowani pewną liczbą klejnotów, którą możemy przeznaczyć na ulepszenia w odpowiednim menu. Od szybkości zadawania ciosów, wytrzymałości i specjalnych mocy, aż po wysokość skoku czy też żywotność. Jednak co naprawdę rozwaliło mnie na łopatki, prócz miodnej rozgrywki, to fakt autozapisu. I to nawet dni po zamknięciu przeglądarki, bez logowania się na serwis, w którym trzymana jest produkcja. Tak więc, jeśli pałacie miłością do szybkich i hardkorowych gier platformowych nastawionych na walkę, to z pewnością pokochacie też i Telomite, mimo faktu bycia jedynie fleszówką. Kolejną grą autorstwa Sosa, z jaką chciałbym się podzielić, jest wykonana podczas Ludum Dare 25 Spy Trouble, w którą możecie popykać na stronie internetowej autora. Tym razem wejdziemy w skórę cierpiącego na amnezję szpiega, który po wybudzeniu i spojrzeniu na swój wyjątkowo elegancki ubiór postanawia ochoczo podłożyć bombę w wypełnionym laserami laboratorium złego naukowca. Bo przecież tak wygląda typowy dzień świeżo upieczonego agenta. Tak więc pokonujemy kolejne platformy, prześlizgujemy się przez wnęki i zbieramy kolejne przedmioty pomagające nam w wykonywaniu misji, w tym pukawkę oraz zwoje kung fu, uczące nas trudnej sztuki wspinaczki oraz ślizgania i odbijania się od ścian. Program swoją stylistyką przypomina nieco Electrobody od Xland, animację chodzenia T z pierwszego Prince of Persia na stareńkiego już MS-DOSa, w tle leci chwytliwy retro utwór, a na naszej drodze czyha wiele pułapek z wspomnianymi laserami i działkami na czele. Owszem, problem tajniaka nie jest szczególnie wymagający i czas potrzebny na jego przejście nie przekracza nawet 10 minut. Ale jak na gierkę stworzoną w całości w ciągu zaledwie 2 dób, gra się w to naprawdę przyjemnie. By tego było mało, gra została zaopatrzona w aż 2 zakończenia, których wam oczywiście nie zdradzę. Więc jeśli szukacie fleszówki na krótką chwilę, to myślę, że Spy Trouble wstrzeli się w wasze wymagania idealnie.
Kojarzycie może pierwszoosobową strzelankę Kriegier ważącą niemalże 96 KB, napisaną przez niejakiego KB, która mimo małych gabarytów zawierała nie najgorszą grafikę i wsparcie dla DirectX 9? Jeśli tak, to z pewnością zainteresuje Was mały eksperyment Sosa o tytule Frolicking Furballs Safari Resort 9999, gdzie figurujący 10 tysięcy bez jednego to liczba bajtów, jaką zajmuje aplikacja. Otóż tym razem postanowił on wziąć jeden ze swoich starszych projektów, stworzony na jednym z Game Jamów, czyli Frolicking Furballs Safari Resort, i grzebać nad nim tak, by został on upchnięty przy jak najmniejszych stratach w niecałych 10 kilobajtach. Mało tego, jak sam pisze na blogu, zdołał nawet dodać parę nowych elementów do gry, jedynie kosztem tekstu, co jest dla mnie absolutnie niebywałe. I racja, może sama gra nie jest jakimś grywalnościowym majstersztykiem, bo spacerowanie po kurorcie i bestialskie mordowanie kolejnych włochatych kulek, które stają się coraz to bardziej agresywne i żądne krwi, staje się po czasie dość nużące. Ale sam fakt, iż coś takiego dało się skompresować do tak niewielkiego pliku, robi naprawdę spore wrażenie. Jeśli więc interesują Was nietypowe eksperymenty, bądź chcecie zobaczyć, co można zmieścić w zaledwie paru kilobajtach i to w pełnym trójwymiarze, to możecie bez wahania ją pobrać z oficjalnej strony producenta za darmo. Czas jednak opuścić tę przystań resztek zdrowego rozsądku, by wkroczyć na nieznane i dosyć osobliwe wody wariactwa. A zaczniemy to od minigierki stworzonej na Ludum Dare 24 o nazwie Badass vs Hipsters. Jak można się domyśleć po tytule, sterujemy napakowanym złodupcem, którego świętym obowiązkiem, prócz oczywiście rzucania czerstwych tekstów, jest przywrócenie równowagi we wszechświecie, czyli innymi słowy, zwalczenie całej populacji hipsterów w samym zarodku. I to dosłownie, bo naszą przygodę zaczynamy w nasieniu, kiedy to jako osiłek dumnie noszący przeciwsłoneczne okulary postanawiamy sami zająć się selekcją naturalną. I od tamtego momentu jest tylko lepiej. Rozgrywka jest bijatyką na szynach, składającą się z kilkusekundowych rund osadzonych w różnych etapach. Po etapie w ejakulacie trafiamy do waginy już w formie płodu, by później wyskoczyć z łona matki. Lądujemy naszymi czterema literami na rowerku z dodatkowymi kołami, ażeby zmieść z ulicy każdego szukającego uwagi modnisia na desce. Potem masakrujemy ich w szkole, parku i w kosmosie, gdzie zresztą ujeżdżamy astronautów, aby wreszcie trafić na galaktyczne łono i obrócić w perzynę całą rasę hipsterów. Jestem wręcz pewien, że Duke Nukem, widząc to zakończenie, zacząłby ze wzruszenia klaskać bicepsami. Jeśli więc przepadacie za jazdą po granicy absurdu, a hipsterzy wywołują u was ambiwalentne uczucia, stanowczo odpalcie tę produkcję w swoim browserze.
Jednak najlepsze, a właściwie najbardziej srogie, zostawiłem na koniec. Oto przed wami Christmas Shotgun Defense, czyli wręcz idealna produkcja na letnie wieczory. I już słyszę to podnoszące się larum. Przecież to jest ewidentnie kolejny youtuberski szlamp pokroju symulator kozy czy jestem chlebem, jakich teraz wiele. Po co nam to pokazujesz? Czyżbyś do reszty pozdradzał zmysły? Oddalam tę subskrypcję. Otóż nic bardziej mylnego, bo ten twór łączy z wyżej wymienionymi jedynie pokaźna dawka abstrakcji. Zresztą wystarczy, że przeczytam wam, jak prezentuje się fabuła tego zacnego dzieła. Otóż w trakcie Bożego Narodzenia zdarza się iście świąteczny cud. Otóż parze homoseksualnych nowożeńców, Józefowi Stalinowi i Karolowi Marksowi, rodzi się dziecko. Sielanka jednak nie trwa wiecznie, gdyż ochotę na ich noworodka zaczyna mieć horda owiec oraz inne gromady, w tym znani z Biblii Trzej Królowie.
Coming to get our baby. These are just sheep. Sheep motherfuckers aren't getting our baby.
Więc naszym oczkiem w głowie jako gracz jest obronienie ich niemowlęcia za wszelką cenę. Naprawdę muszę coś dodawać? Produkcja reprezentuje gatunek Tower Defense, lecz w przeciwieństwie do typowych gier z tego gatunku, sami musimy kierować w nadzierających oponentów pociski z naszego oręża, a jego jest niemało. Prócz standardowego pistoletu, który dostajemy od początku naszych rozterek, możemy się wyposażyć chociażby w śrutówkę, karabin maszynowy, czy też miotacz ognia i wyrzutnie rakiet. Mimo pozornie nieangażującego gameplayu, z czasem gra obrzuca nas coraz większą porcją niedorzeczności. I to do takiego stopnia, że po zobaczeniu finału mózg mi wyłaził uszami. Jeśli więc chcecie w pełni obcować z tym, co się dzieje w umyśle naszego polskiego twórcy, ta produkcja z pewnością wam to umożliwi, tak przynajmniej sądzę. Po wydaniu przez dystrybucję cyfrową swojego opus magnum, jakim był McPixel, Sos jak na razie nie wydał drugiego takiego projektu. Bywał obecny na każdym kolejnym Ludum Dare, co potwierdzał, wrzucając na swoją witrynę bardziej udane twory, jak m.in. Planet Life, Punch Squad czy Attack of the Heavenly Bats. Stworzył parę innych ciekawych projektów, jak Glitch Exe, która psuła się podczas postępu, gra rytmiczna Stomp It Up, która z rytmem nie miała nic wspólnego, czy też konwersja Flappy Bird na Commodore 64. I o ile nie liczę na powstanie kontynuacji McPixela, bo dla takiego umysłu jak Sos to byłoby zbyt tanie, to nadal trzymam kciuki na wydanie kolejnej, większej produkcji, którą bym bez wahania kupił w dniu premiery, mimo iż jestem Steamowym skąpcem. Tak więc życzę Sosowi powodzenia w jego dalszej karierze, a was żegnam i zapraszam do kolejnego odcinka, który nastąpi w swoim czasie. Do zobaczenia. Swoją drogą, czy kojarzycie niedokończoną grę Iconoclast z pierwszego odcinka? Grę platformową z elementami logicznymi, w której wcielaliśmy się w mechaniczkę? Jeśli odpowiedzieliście twierdząco, to mam dla was wspaniałe wieści. Otóż twórca tej gry, Konczak, umieścił ją na Greenlight i ku zaskoczeniu nikogo, wręcz w ekspresowym tempie została wybrana przez społeczność. Data premiery to niestety rok 2016, ale mimo to wciąż nie mogę się doczekać.
To byłoby na tyle. Trzymajcie się. Data premiery to niestety rok 2016, ale mimo to nie mogę się doczekać. To by było na tyle, trzymajcie się.